Witajcie ponownie w naszej budowlanej przygodzie, a raczej serii, w której udowadniamy, że dom w cenie mieszkania to nie bajka. Dzięki połączeniu sił z ekipą z Domu Pełnego Energii od kilku odcinków krok po kroku realizujemy nasz wspólny projekt o nazwie Sprytna Oaza. To nic innego jak energooszczędny dom, który został zaprojektowany tak, żeby cały układ miał swój logiczny sens, a budżet nie błagał o litość przy każdej otrzymanej fakturze. Pod czujnym okiem Darka z Domu Pełnego Energii ogarnęliśmy fundamenty, wymurowaliśmy ściany, zrobiliśmy dach, okna, drzwi i instalacje. Przez cały ten czas byliśmy z kamerą na miejscu, dokumentowaliśmy dla Was wszystkie etapy, a teraz, kiedy dom stoi już dumnie na swoim miejscu, wchodzimy w najfajniejszy etap: wykańczanie każdego z pomieszczeń i urządzanie sprytnej oazy. Na pierwszy strzał idzie pokój nastolatka, przestrzeń, która musi przetrwać burzę hormonów i maratony gamingowe. Dziś wchodzimy w strefę młodzieżowego dowództwa, które urządzimy, odwiedzając takie sklepy jak Ikea czy Action. Bez kosztownych projektów wnętrz. Uwierzcie, że da się to zrobić sprytnie, wygodnie i w określonym budżecie, który nie rozkłada na łopatki, ale zacznijmy jak zawsze od samego początku.
Jak widzicie, outfit na hardkorową robotę już założony. I co będziemy teraz robić? Nakładać gładzie. Mimo to, że tynk naprawdę fajnie zrobiony, elegancko położony, to delikatna warstwa gładzi no musi być. Więc cóż, nie ma co przedłużać, bierzemy się za robotę.
Postawiliśmy na klasykę, czyli mieszankę gipsową rozrabianą w wiadrze, szpachla, kielnia, pociągnięcie, wygładzenie i tak kawałek po kawałku cały pokój zaczął nabierać tej przyjemnej, równej faktury, dzięki której farba nie będzie wyglądać, jakby była nakładana wałkiem na tarkę. I wiecie co? To naprawdę da się ogarnąć samemu. Potrzeba tylko trochę cierpliwości i playlisty, która przetrwa minimum godzinę machania rękoma w górę i dół.
A słuchajcie, jak to w życiu bywa, przeliczyłem się. Nie, nie przeliczyłem się, nie doliczyłem. <laughs> I brakuje mi jeszcze dwóch worków, więc cóż, śmigam do sklepu, dwa worki zaraz przywożę i działamy dalej.
Dla tych, którzy wolą ominąć etap mieszania i nie szukać wiadra po całej budowie, jest też opcja bardziej wygodna. Można kupić gotową gładź w wiaderku, rozrobioną i gotową do użycia od razu po otwarciu. Wystarczy zamieszać i jazda.
Ściany już suche, powiem Wam szczerze, że naprawdę fajnie wyglądają. Nie będzie tu wiele roboty, no ale i tak trzeba ten ostatni krok zrobić, czyli zeszlifować je. Więc biorę, składam żyrafę, no i jedziemy ze ścianami.
W ruch idzie żyrafa, czyli szlifierka na wysięgniku, która pozwala ogarnąć całe ściany i sufit bez drabiny. Sprzęt jest podpięty pod odkurzacz, więc pyłu w powietrzu niby mniej, ale i tak maseczka jest obowiązkowa, bo kurz znajdzie drogę wszędzie. Główne powierzchnie idą szybko, a tam, gdzie maszyna ma problem z dojściem z powodu swoich gabarytów, wjeżdża kostka ścierna. Rogi, wnęki, okolice kontaktów, no tam trzeba już wszystko zrobić ręcznie. To ostatni moment, żeby wyłapać ewentualne nierówności, więc lepiej poświęcić chwilę, niż potem patrzeć na bąble pod farbą.
Poczyściliśmy ściany, sufity, zamietliśmy, odkurzyliśmy. Jak widzicie, podłoga elegancko już wygląda.
I bierzemy się najpierw za jej gruntowanie, aby nam się tutaj nic nie pyliło z podłogi, a następnie jak wyschnie sufity oraz ściany.
Wiadomo, dobry remont poznaje się po tym, że coś się też rozleje.
Ja pierniczę, no.
A przecież pokazywaliśmy mnóstwo lifehacków, jak sobie z tym wszystkim poradzić.
Tak, lifehacki, wiem, lifehack w tą stronę, ale obleję sobie rękę.
No właśnie.
Słuchajcie, to też nie jest wielki problem, bo to można normalnie polać po ziemi, ale scenę z nalewania proponowałbym wykorzystać inną.
No nie wszystko może wyszło zgodnie ze scenariuszem, ale za to bardzo z rzeczywistością budowy. Tak czy inaczej znowu w dłoń idzie wałek, wiaderko z gruntem i lecimy, bo jest co gruntować. To może wydawać się nudne, ale grunt to podkład, który wyrównuje chłonność powierzchni i sprawia, że farba trzyma się jak trzeba. Bez tego pierwsze pociągnięcie wałkiem mogłoby skończyć się wciągnięciem całej puszki farby przez ścianę, a tego lepiej uniknąć. Na koniec jeszcze szybka akcja z akrylem w narożnikach i przy suficie. Mało spektakularne, ale robi robotę, szczególnie jak chce się uzyskać czyste linie bez kombinowania przy malowaniu.
Teraz kolejny etap. Wcześniej zabezpieczyliśmy wszystkie okna. Tu jak widzicie sterowanie od podłogówki. Jeszcze tutaj wejdą zaślepki na wszystkie miejsca, gdzie wychodzą puszki. I bierzemy się za malowanie. A malować będziemy agregatem, po który właśnie jadę wziąć z wypożyczalni. Więc widzimy się, jak zaraz przyjadę.
No to czekamy, aż Archie wróci ze sprzętem, a raczej ściany czekają spokojnie, jak czyste płótno przed pierwszym pociągnięciem pędzla. Jeszcze tylko chwilka ciszy, nim wszystko zostanie skąpane w bieli. Tak, ciszy.
Coś. Ja pierdolę, jeszcze nie wszedł.
Śmieszek!
Słuchajcie, no nie mamy doświadczenia w malowaniu agregatem, ale gościu wypożyczalni nam mówił, że będzie ponoć 5 razy szybciej. Powiem wam, czy to prawda. Na pewno jest jedno pewne, że Archie przefarbował sobie spodnie w 20 sekund.
6 wiader farby natryskowej czeka w gotowości. Teoretycznie powinno wystarczyć, ale na budowie nie zawsze ilość jest największym zmartwieniem. Są rzeczy, które potrafią bardziej namieszać, zanim jeszcze odkręcisz pierwsze wieczko.
Ale czy nie zastanawia cię jedna rzecz?
Jaka?
Widziałeś kiedyś białą farbę w czarnych opakowaniach?
A, to wygląda jak smoła.
Ty, ale no nie przyzwyczaiłeś się, że biała jest zawsze w białych?
Tak, jakbym chciał.
Dziwnie, nie?
Ekipa jak zawsze w formie, drabiny nie ma, ale od czego są mięśnie i zaufanie. No dobra, czas na samą farbę. Do malowania natryskowego trzeba ją nie tylko dobrze rozrobić, ale też przecedzić przez sito. Po co? Żeby usunąć grudki, zaschnięte resztki i inne niespodzianki, które mogłyby zapchać dyszę agregatu. Mówiąc w skrócie, lepiej przecedzić ją teraz, niż później rozkręcać urządzenie z farbą na rękach.
Lamer!
Co ty się tak... Co ty się pieklisz?
A gdzie ty byłeś?
Poszedłem obejrzeć dookoła.
Tak, tak.
Jaki piękny domek budujemy.
Ja już swoje znam, chodzę dookoła.
<laughs>
Ale nie powiedziałem ci, że kupiłem piękny strój. Zobacz, jak się męczy. Ja już jednego buta. Nie, ty do wojska się nie nadajesz.
Człowieku, mi udo w to nie wchodzi.
Jeżeli XXXL już nie starcza, no to trzeba odmienić swoje życie.
To co mam zrobić? A ci będziesz chyba sam malował.
Ty, ale już mi się ciepło robi.
Od razu przypomina mi się jeden z tych legendarnych odcinków, kiedy przebieraliśmy się w malarskie kombinezony tylko po to, żeby sprawdzić, czy da się strzelać z wyrzutni zasilanej gazem do kuchenek i Coca-Colą. Tym razem jednak strój malarski trafia tam, gdzie jego miejsce.
Ej, no nie dam rady tego założyć.
No przynajmniej dla części ekipy, a zatem trzeba złożyć jeden z dwóch, aby wyglądać jak profesjonalny malarz. No prawie profesjonalny.
Że się...
Ale to odwrotnie, człowieku.
<laughs> Coś mi nie pasuje.
W białych kombinezonach, z maskami na twarzach i z powagą w oczach wyglądają, jakby mieli zaraz zbadać nową planetę, a nie malować. Skoro agregat jest odpalony, a dysza i ciśnienie są ustawione, to czas rozprowadzić cienką warstwę farby na ścianie. Nie ma tu machania wałkiem ani poprawiania smug co 3 minuty. Ważne tylko, żeby trzymać równy dystans i nie zatrzymywać się zbyt długo w jednym miejscu. Inaczej zamiast gładkiej powierzchni zrobią się zacieki, ale gdy już złapie się rytm, malowanie idzie sprawnie, czysto i bez nerwów, no chyba że kiepsko się przygotujecie.
A zobaczcie, jaki strój, jakie pieniądze, taki strój. Ale w sumie widzieliście po klamrze, jak został pięknie ubrany przez nas, ale ja sobie kupiłem troszkę lepszej jakości, bo pod mój wymiar był, więc idę się przebrać, a Klamer w międzyczasie maluje pomieszczenie.
Każdy kolejny pas farby sprawia, że pokój zaczyna wyglądać jak wnętrze, a nie betonowe pole walki. Nie trzeba czekać do trzeciej warstwy. Po chwili robi się jasno i czysto. No i zmienia się klimat. Jeszcze chwilę temu wszystko było w szarościach i pyłach, a teraz pojawia się biel, światło odbija się od ścian i człowiekowi aż chce się wierzyć w to, że koniec budowy naprawdę istnieje.
Robi się dom, robi się prawdziwy dom.
Tak.
Rozmawiamy z Arcim o tym, że jak wjadą panele, to już chyba będziemy tu robić nocowanie.
No kurczę, nie mogę się doczekać. Tak naprawdę wydaje mi się, że wcale dużo nie poszło farby, bo poszło 65 litrów. Takich 6,5 opakowań. Gdzieś około 90 chyba złotych płaciłem za wiadro. To naprawdę moim zdaniem bardzo mało, turbo mało.
Okej, rozumiemy też, że możecie kupić sobie farby za 400 za takie opakowanko, nie za 80 zł, 90, 300, ale rząd wielkości jest zupełnie inaczej. Wchodziliśmy 2 godziny temu, Archie, i nadal była budowa. Wychodzimy przeszczęśliwi, bo już są zalążki fajnej chaty. W ogóle powierzchnia przy tym białych kolorach to jest miejsca troszeczkę tak, jakbyście zadbali o higienę intymną i dobrze ogolili się.
Od razu twarz szczuplejsza i wszystko wygląda inaczej.
Biały to idealny kolor do wszystkiego, co wiedzie później, jak meble czy dekoracje. No i oczywiście jest jeszcze podłoga, która nie tylko robi klimat, ale też zbiera cały wizualny ciężar pokoju. A tu naprawdę jest z czego wybierać. No kolorów, faktur i wzorów jest tyle, że łatwiej znaleźć grę, w którą nikt jeszcze nie grał, niż panel, który nie istnieje. Dlatego dobór podłogi to nie tylko estetyka, to też decyzja, jak bardzo pomieszczenia mają oddawać charakter mieszkańca.
Zobaczcie, jak pięknie podjechałem pod same okno tarasowe, żeby było jak najbliżej. I co na samochodzie? Podkłady i panele, bo tym dzisiaj się zajmiemy.
Panele dotarły, więc rozkładamy je w jednym pomieszczeniu. Przy okazji zaraz się okaże, czy Archie wybrał klasykę, czy zaskoczy nas czymś odważnym. Zanim jednak zaczniemy cokolwiek układać, trzeba ogarnąć podłogę, szybkie odkurzanie, no i sprawdzanie, czy nie zostało coś z poprzednich prac. Chociaż trzeba przyznać, że po malowaniu i gruntowaniu nie ma tu wielkiego bałaganu.
Moi drodzy, pora na rozłożenie folii paroizolacyjnej. Najlepiej ją ułożyć, nie jest to wielka oszczędność, a powiem Wam szczerze, że gdyby coś się z panelami zaczęło dziać i ktoś przyjdzie z serwisu, to jeżeli jej nie będzie, możecie nie dostać gwarancji.
Dobrze czasem posłuchać mądrej uwagi, dlatego rozciągamy ją starannie, z zakładem, żadnego kombinowania na skróty. Nie warto też rozwijać całej od razu, wystarczy pas przy ścianie, potem dokładamy kolejne. Folia potrafi mieć własne zdanie i jak tylko poczuje przeciąg, to zamienia się w paralotnię. A zatem, żeby całość nie latała po pokoju, mocujemy łączenia metalizowaną taśmą, tym bardziej jeśli planujecie ogrzewanie podłogowe, to nie ma zmiłuj.
Ja sobie będę rozkładał stopniowo podkład. Jeden pas, rządek paneli. Kolejny pas, kolejny rządek paneli. A dlaczego? Nie chcę tego zatłuc, bo jak będę miał w całym pomieszczeniu i jak będę to wszystko układał, no to po prostu albo gdzieś wybrudzę, porysuję, porwę, a przy takiej odległości, takiej szerokości jest na to o wiele mniejsza szansa. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi.
Tak, Archie, rozumiemy cię doskonale. Pas po pasie, zgodnie ze sztuką. No przy układaniu paneli warto też zostawić kilka milimetrów luzu przy ścianach i tu z pomocą przychodzą różnego rodzaju dystanse, od chociażby takie, jak sobie zrobił Archie ze starego panela wygrzebanego gdzieś z czeluści busa. Proste, sprytne i działa. Taka przerwa, czyli dylatacja, jest niezbędna, bo panele lubią sobie popracować w zależności od temperatury czy wilgotności. Bez tej przestrzeni może okazać się, że podłoga podnosi się jak ciasto drożdżowe, tylko że mniej apetycznie potem to wszystko wygląda. A skoro mowa o apetytach, to zanim robota na dobre się rozkręciła, to ktoś rzucił hasło kebab i wiecie co? Nikt nie protestował.
Roboty trochę poszło, A ty, ale szybko byłeś, Goli.
Szybko?
No, widzę, że jak firmowy, to szybko jeździsz.
Dopiero doszło do mnie, jak jestem głodny, jak tam powiedziałem.
Dawaj, jemy.
Jak gumiś po soku z gumi jagód, Asterix po magicznym napoju, a Super Mario po grzybku, tak my po kebabie wskakujemy na wyższy level. Jak widzicie, Archie postawił na bezpieczną klasykę, ale w bardzo przyjemnym wydaniu. Panele w ciepłym, drewnopodobnym odcieniu, takie, które nie dominują wnętrza, ale robią świetne tło pod wszystko co inne. Do pełni szczęścia brakuje już tylko jednego – drzwi. Bez nich to niby dom, a jednak jakby trochę w wersji demo.
Moi drodzy, drzwi przywieźliśmy z Golim i wtargaliśmy do chaty, ale to jest pikuś, bo tak naprawdę najwięcej pracy będzie teraz przy składaniu ościeżnic. Ościeżnice regulowane, góra, boki, trzeba je złożyć, ale nie będziemy Was tym zanudzać, bo Wy zobaczycie to w przyspieszeniu.
Czas na montaż ościeżnicy, która dzięki regulowanej konstrukcji dopasowuje się do grubości ściany. Najpierw umieszcza się ją w otworze drzwiowym, dokładnie sprawdzając poziom i pion, bo w tym przypadku na oko to zdecydowanie za mało. Gdy wszystko jest ustawione równo, stabilizuje się konstrukcję klinami, zabezpiecza rozpórkami, a szczeliny wypełnia nisko prężną pianką montażową. Na tym etapie przydaje się cierpliwość, no trzeba odczekać, aż pianka dobrze zwiąże, zanim będzie można przejść do montażu skrzydła drzwiowego.
Klamki nie mam! A więc, moi drodzy, prosty sposób, aby odróżnić prawe drzwi od lewych. Drzwi muszą się na nas otwierać. Jeżeli zawiasy jest z prawej, to mamy drzwi prawe. A jeżeli zawiasy mamy z lewej strony, to mamy drzwi lewe. Prościzna.
Co tu dużo mówić, powoli zaczyna to przypominać prawdziwe deweloperskie wnętrze, które jak płótno jest gotowe do wykończenia każdego z pomieszczeń. Jeszcze tylko parę detali, ale już czuć klimat gotowego domu i właśnie o to chodziło w całym projekcie Sprytna Oaza, który od początku tworzymy razem z domem pełnym energii. To gotowy, przemyślany projekt domu, funkcjonalny i energooszczędny, zaprojektowany tak, żeby każdy metr miał sens, a budżet nie pękał w szwach. Jeśli myślicie o budowie, to ten sam projekt możecie kupić na stronie sprytnaoaza.pl i dopasować do swoich potrzeb, a potem decyzja należy do Was. Możecie iść tą samą drogą co my i zrealizować go wspólnie z domem pełnym energii, który ogarnie za Was budowę od A do Z, bez tego całego budowlanego stresu, bo właśnie po to jest ta seria, żeby pokazać Wam, jak taka budowa wygląda naprawdę, tak, żebyście mogli na spokojnie zobaczyć, że własny dom to nie odległe marzenie, ale coś, co jest dostępne dla każdego z Was.
Mam kolejne wyzwanie przed sobą, bo postanowiliśmy, że tą ścianę jednak pomalujemy na kolor szary.
Zabezpieczę obrzeża, boki, zrobię pasek u góry i zobaczycie, jak robota idzie w mgnieniu oka.
Przyszła pora, żeby zająć się tym, co zapowiadaliśmy już wcześniej, czyli pokojem nastolatka. To właśnie na nim skupia się teraz cała uwaga i można podejrzewać, że w tym całym malowaniu ściany chodzi o stworzenie swojego rodzaju tła pod biurko albo po prostu wyraźnego akcentu. A skoro pokój ma się wyróżniać, to trzeba po wyróżniki pojechać do sklepu.
Zabrałeś mnie do Poznania, żebyśmy meblowali chatę. I gdzie jest pierwszy przystanek?
<laughs> Ty to dobrze wiesz.
<laughs>
A co? Zabieram Marcina <laughs> na śniadanko.
No tak, po drodze nie obędzie się bez klasyka, szybka kawa, coś na ząb, tylko po to, żeby kilkadziesiąt kilometrów dalej znów gapić się na billboardy ze schabowym zadychę. Misja jednak jest zdecydowanie ważniejsza niż pełne brzuchy i choć w odcinku może to wyglądać jak kilka ujęć z przechadzki między regałami, to każdy, kto choć raz przeżył taką objazdówkę po meblowych sklepach, wie, że cały dzień chodzenia i wybierania to absolutny standard. Nie mówiąc już o skompletowaniu wszystkiego, co było na liście i wciśnięciu tego na pakę. Na szczęście jest coś, co potrafi przywrócić siły nawet po maratonie w dziale z zasłonami, dobrze znany wszystkim hot dożek.
A to dzisiaj cudowny dzień.
Toż to proszę.
To jest to cudowny dzień.
Tak się namęczyłeś. Aj, nie pomyślałem, żebyś chciał dwa.
Powiem wam szczerze, że tej Ikei jeszcze chyba tyle nigdy nie byłem.
Jeden plus, że nie jesteśmy głodni, bo nie zjeść obiadu w Ikei i hot doga to zbrodnia.
Ale dla nas jeszcze 2,5 godziny do, nie, 2 godziny do domu, a dla was to będzie dosłownie kilkanaście sekund. A więc Marcinie, gest Supermana.
No lecimy z meblami, no to będzie prosty etap, ponieważ tak jak miniaturka filmu, wszystko jest z Ikei, a dodatki z Action. Więc co jest w tym najfajniejsze? Wskakujecie, wydajecie 1/3 ceny to tego pewnie co w innych sklepach meblowych i
Ale co najważniejsze, że trzeba to teraz poskładać.
widzicie, jak on wie? A ja tego nie wiem. A jest jeszcze jedna ważniejsza rzecz. Primoż ma urodziny, niech Arci składa, ja jadę kupić szampana.
Ale to zacznij chociaż ze mną.
Dobra, żartowałem, dzieci odpuszczę, dawaj.
Dobra, to co? Lecimy.
To, co w sklepie wydawało się pewne i oczywiste, przy rozładunku i pierwszym spojrzeniu na instrukcję potrafi zaskoczyć. Każdy zestaw to paczka pełna śrubek, kołków, zaślepek i elementów, które na pierwszy rzut oka wyglądają identycznie. Z drugiej strony to też świetny moment na pogaduchy, bo kiedy jedna osoba trzyma ściankę, druga szuka kluczyka, a trzecia mówi, a nie mówiłem, że to będzie odwrotnie, to atmosfera robi się wyjątkowo domowa.
No co ty gadasz?
Jest na kanale nasz podcast, to jest nasza pierwsza próba. I tak jak sobie gadamy przy meblach, tak na tematy życiowe gadamy w piątkę przy dobrym winku i na kanapie. Może wam się spodoba? To wbijcie, a jak nie ma, to czekajcie.
A kto pił winko?
Każda półka, każdy regał, każdy mebel trzeba mozolnie złożyć i dopasować, nawet jeśli ktoś postanowił wkręcić zawiasy odwrotnie, a kiedy po kolejnej szafce nie zaczynasz już rozróżniać śrubki po dotyku, to wiadomo, że przychodzi czas na przerwę, a raczej na odsiecz, która wspomaga wtedy, kiedy baterie są już na wyczerpaniu. Można spokojnie powiedzieć, że u nas wykańczanie wnętrz mierzy się nie w przepracowanych godzinach, a w ilości zjedzonych kebabów. To taki nieoficjalny, ale absolutnie wiarygodny wskaźnik postępu.
A my sprawdzamy, czy wy się owijacie, czy robicie.
Proszę buty wytrzepać.
O, ja tu ściągam. Dzień dobry.
Coś przynieśliśmy na zakąskę dla naszych pracusiów.
Chodźcie chatę zobaczyć.
No idziemy właśnie.
Ale dobrze, że przyszliście.
Jakie panele nowoczesne.
To grzewanie.
Aha.
Ja pamiętam, jak mówiliśmy, czy to przypadkiem nie są za małe pokoje, nie?
Spoko, nie?
Mówimy, że są dopasowane
Ty, no spoko na maksa.
No zobaczcie, sypialnia, wszystko.
naprawdę, no.
Ej, serio piękny dom.
Ten pięknie, naprawdę, kurde, aż
Spoko, nie?
Ludziako, patrz, sypialnia.
się ryjek cieszy.
Spoko. Czekajcie, chłopy. Czekajcie. 100 lat, 100 lat. Niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
No tak, 40 pękła i to na budowie. Może nie ma tu tortu z marcepanem, balonów, a nawet miejsca do siedzenia.
Siadaj, Krzysiu.
Ale jak jest właściwa ekipa, to cała reszta schodzi na drugi plan. No tak, uwierzcie mi, że klimat tworzą ludzie, a nie meble. A jak już się człowiek naładuje takim pozytywem, to co? Zostajemy z Krzysiem, żeby pomóc chłopakom, a tym samym dołożyć cegiełkę do pokoju nastolatka. No bo w końcu, jak ma być centrum dowodzenia, to bez krzesła ani rusz.
O, <laughs> czy ktoś zamawiał? O! Komunikujemy wykonaną robotę w Primosie.
Jak wykonaną? A biurko?
5.
A biurko?
Można było wyczuć, że to tylko kropla w morzu potrzeb, bo skoro jest krzesło, to czas na biurko, a to, jak się okazuje, nie jest byle blat na czterech nogach. Rozmiar słuszny, więc rozstawiamy się parami po każdej stronie, żeby szybciej ogarnąć montaż. Tylko że no w sklepie wyglądało ono skromniej, plany na aranżację trzeba więc lekko przemeblować i to dosłownie.
Trochę się tłumaczymy, bo to jest właśnie piękno aranżacji. Uwielbiamy to. Uwielbiamy zmianę planu. Jak to mówią, zmiana decyzji świadczy o ciągłości dowodzenia.
Skoro pokój ma być dla nastolatka, to wiadomo, że nie może być nudno. Sami lubimy gadżety i bajery, a już na pewno nastolatek, dla którego własny pokój to istne królestwo. Nie mogło tu więc zabraknąć kilku technologicznych smaczków. Montaż stelaża pod podwójny monitor, czerwona lampa sufitowa z żarówką sterowaną z telefonu. Wszystko po to, żeby było praktycznie i z klimatem. No pokój powoli zaczął wyglądać jak gotowe miejsce do życia, ale jedna ściana ciągle nie dawała spokoju, taka nadzwyczaj pusta. Na szczęście sprytne głowy już zaczęły działać.
Będziemy kręcić puszką, a obrazy będą malowały się same. Ja jestem tak ciekawy i ty też, Arci, że...
Ale nie ryzykujemy i od razu na nasze płótna, które kupiliśmy w Action, nie będziemy ich wylewać tak, żeby, wiecie, nie zniszczyć ich.
To weźmiemy po prostu, zrobimy próbkę najpierw na kartonie. Jesteśmy podekscytowani, bardziej tym chyba, żebyśmy się nie wybrudzili, co?
<laughs> Tak, ja odchodzę.
Plan był prosty, trochę ekspresji, trochę przypadku, czyli malowanie w stylu pendulum painting dla niewtajemniczonych. Puszka z farbą leci, farba się wylewa, a grawitacja i odrobina chaosu robi resztę. No może, ale pytanie, czy u nas też tak będzie? No dobra, Da Vinci też pewnie nie od razu malował arcydzieła. Po kilku próbach i poprawkach przyszła chwila prawdy.
O! O!
Pięknie, pięknie, Arcie. Ale pięknie, ale to pięknie zrobiłeś. Ale to ładnie wychodzi.
Ogólnie fanów przy tym było naprawdę bardzo dużo.
Szczerze, są wakacje, zróbcie sobie z dzieciakami na dworze, będą miał taką frajdę, stare puszki, tylko nie dziurawcie farby w sprayu, bo może nie być, a to jest torpeda, nie?
Jak widzieliście, pokój przeszedł niezłą metamorfozę od pustych ścian i wystających kabli po nowoczesną przestrzeń dopasowaną do młodego mieszkańca. Jest tu miejsce na naukę, granie, odpoczynek i zbieranie wszystkiego, co aktualnie najbardziej potrzebne. Stonowane kolory, światło LED, praktyczne meble i kilka dobrze przemyślanych dodatków. No wszystko to złożone w całość, która działa i wygląda. I co najważniejsze, udało się to zrobić bez zamawiania mebli na wymiar i bez bolesnych wydatków. Rozsądne zakupy, trochę własnej pracy i efektem jest pokój z charakterem, który nie zrujnował portfela. Ile to wszystko kosztowało? Kwota właśnie pojawia się na ekranie, a jeśli chcecie dokładnie wiedzieć co, skąd i za ile, to w opisie pod filmem wrzuciliśmy rozpiskę z konkretnymi linkami i sklepami specjalnie dla wszystkich tych, którzy lubią wiedzieć, gdzie upolować konkretną rzecz, którą zobaczą na własne oczy. Tak czy inaczej, z całą pewnością można powiedzieć, że nasza misja została wykonana.
Fajnie, chodź pierwszy.
A, nie widziałem obrazu, ale dobry obraz.
No na ścianie całkiem inaczej, nie?
No i powiem wam szczerze, że jakbym był dzieciakiem i bym miał takie biurko z monitorami, ej, pięknie, i bym podcasty nagrywał, to nie jest dziecięcy pokój. To jest pokój nastolatka, to jest, może być gościnny, to możesz tutaj pracować, nic tutaj, no a to jedyne na świecie.
Nie, nie, to... Tak.
Jedyne na świecie.
Sztuka.
Mieszkanie, dom, pokój, wszystko w cenie takiej rozsądnej, żeby nie drylował nam portfela. I to jest chyba droższe tej kanapy.
<laughs> Na pewno za jakiś czas będzie.
Tak, osobiście uważam, że jakbyście dołożyli sobie trochę hajsu, to może warto ten mebel bardziej stylowy. No bo ta kanapa jest taka najmniej.
No ale no chcieliśmy to zrobić w miarę ekonomicznie, ale też fajnie.
Ale
Ona jest rozkładana, można tutaj spać sobie spokojnie.
nie za dużo kolorów, ten niebieski, ten szary, ten czerwony, żółty, w sensie bardzo dużo, ale takie są, nie są takie rozpraszające, nie? Zajebisty temat.
Ale ci skarpety pasują do tego pokoju.
No.
Ty, rzeczywiście.
To co, Marcinie, lecimy do kolejnych pomieszczeń.
Aj, nie mogę się doczekać.